Takie oto danie, konkretny schabowy z dużą ilością fasolki szparagowej, z tartą bułką na masełku, no i pomidorki i ogórek. Schabowy na oleju, nie miałem smalczyku. No i do tego tutaj ten król wielki, czyli piwko 5%. Jest niedziela, trzeba sobie pozwolić. Wypiję trochę później po obiedzie, żeby... <clears throat> Już muszę się skupić. Minęły 2 godziny, sprawdźmy poziom glukozy we krwi. Co się dzieje po zjedzeniu schabowego i fasolki szparagowej. Zobaczcie, tutaj mamy 133. Generalnie, biorąc pod uwagę wielkość tej porcji oraz fakt, że tej fasolki szparagowej było dużo, była z tartą bułką, więc to nie jest najgorszy wynik. Jeśli ktoś jest na diecie keto, czyli ma te limity, powinien zachować raczej ten poziom do 120. Warto też spojrzeć na to, co działo się wcześniej z schabowym z surówkami. Też bardzo podobny wynik, mamy maksymalny poziom to jest 130. Również nie ma tragedii. Pamiętajcie, że jeszcze tego schabowego popijałem piwkiem.
Piwko to jest jak rosół.